Witajcie w nowym odcinku Kuriera Akademickiego.
Dzisiejszy program nadajemy z Wydziału Turystyki i Rekreacji Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu.
Sesja właściwie już się zaczęła.
Mamy nadzieję, że w trakcie intensywnej nauki nie zapomnieliście o nas.
Zobaczcie, co dla Was mamy.
Global Talents.
Była to przygoda mojego życia, najlepsze 2 miesiące w moim życiu.
Młodzi dla Poznania.
Dokonujemy rotacji, tak aby mieli okazję się wszyscy poznać i mogli zaciągnąć opinii specjalisty.
Poznań Game Jam.
One może nie są jakoś technicznie dopracowane i zrobienie faktycznie gry bez błędów, która tam jest taka gotowa do wydania, byłoby bardzo trudne.
Mister AWF.
Jest to duże wyzwanie dla kogoś, kto nigdy wcześniej się nie pokazywał, więc myślę, że to jest dla każdego z nas, każdy z nas powinien dostać mistera.
Ostatnio nad Poznaniem można było zauważyć ciekawe zjawisko.
To studenci z AIESEC wypuszczali do nieba balony wypełnione helem.
A wszystko po to, żeby wypromować zagraniczne praktyki.
Większość z nas wie, jak ważne jest zdobywanie doświadczeń zawodowych jeszcze podczas studiów. Dzięki nim dużo łatwiej jest zwrócić uwagę potencjalnego pracodawcy, dlatego AIESEC zachęca wszystkich do udziału w międzynarodowym programie praktyk Global Talents.
Global Talents jest to program stażowy, na który mogą wyjechać studenci i absolwenci do 2 lat po zakończeniu studiów w 4 blokach tematycznych. Jest to edukacja, marketing, biznes i IT.
Korzyści uzyskane dzięki udziałowi w stażach zagranicznych są niemal bezcenne. To nie tylko doskonalenie języka w praktyce czy umiejętność pracy w środowisku międzynarodowym, ale przede wszystkim niezapomniane doświadczenie i wspaniała przygoda.
W zeszłym roku byłam na programie Global Citizen. Jest to międzynarodowy program wolontariatów. Podobny program do Global Talents jest jednak różni się tym, że jest się wolontariuszem, czyli po prostu nie odbywa się profesjonalnej praktyki. Ja byłam w zeszłym roku w Peru. Przez 2 miesiące mieszkałam u mojej rodziny goszczącej, też prowadziłam zajęcia dla dziewczynek z jednej ze szkół w Limie. No i była to przygoda mojego życia, najlepsze 2 miesiące w moim życiu.
Aby nagłośnić temat praktyk, członkowie organizacji AIESEC przed budynkiem Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu rozdawali balony napełnione helem i kolorowe wlepki. Już z daleka zwracali na siebie uwagę.
Zorganizowaliśmy taką akcję promocyjną. Chcemy, aby nasze marzenia, które sobie postanowiliśmy w 2015, nasze plany, które chcemy zrealizować, będą symbolizowały właśnie te balony, które wypuścimy do góry. Będą wlepy Global Talents, balony Global Talents. Mam nadzieję, że jak najwięcej ilości osób usłyszy o nas.
Program Global Talents jest bez wątpienia dużą szansą, aby wykorzystać w praktyce wiedzę nabytą podczas studiów, a także zapewnić sobie bardzo atrakcyjny wpis w CV. Jeśli jesteś zainteresowany międzynarodowymi praktykami, wypełnij zgłoszenie dostępne na tej stronie internetowej i zacznij pakować walizki.
Motywują poznańską młodzież do działania.
Organizują debaty, koncerty i szkolenia.
A wszystko po to, by młodym w stolicy Wielkopolski żyło się lepiej.
Poznajcie Stowarzyszenie Młodzi dla Poznania.
Bezpłatne staże. Niewolnictwo naszych czasów czy droga do zdobycia pracy? Odpowiedzi na to i podobne pytania szukali 20 stycznia uczestnicy debaty zorganizowanej przez Stowarzyszenie Młodzi dla Poznania. To nie pierwsze i zapewne nie ostatnie spotkanie tego typu.
Debaty odbywają się w ten sposób, że najczęściej dzielimy naszych uczestników na trzy grupy i tym samym dajemy im 15 minut na odpowiedzenie na jeden temat, na jedno pytanie, a następnie dokonujemy rotacji, tak aby mieli okazję się wszyscy poznać i mogli zaciągnąć opinii specjalisty.
Stowarzyszenie powstało jako spontaniczna inicjatywa grupy znajomych. Do stowarzyszenia należą licealiści, studenci oraz młode pracujące osoby. Jak sami o sobie mówią, ich głównym celem jest walka o lepszy Poznań. Stowarzyszenie może się także pochwalić innymi ciekawymi inicjatywami.
Debaty młodzieżowe na różne tematy. Let's Meet in Poznań, skierowane dla studentów Erasmusów, którzy przyjeżdżają do nas i chcieliby jakby wykorzystać też swój język angielski, język na przykład ostatnio był hiszpański.
Debata o stażach została zorganizowana we współpracy z Urzędem Miasta. Władze miasta uważnie przyglądają się poczynaniom młodych i nie ignorują ich głosu.
To, co się w Poznaniu dzieje, zależy od państwa i to, jakie możliwości mają inni studenci, którzy niekoniecznie, którzy się mniej lub więcej udzielają w życiu społecznym, no to również państwo o tym decydujecie.
Cały czas można dołączyć do stowarzyszenia. Wystarczy wejść na stronę internetową młodzidlapoznania.pl i wypełnić formularz rekrutacyjny. Może to właśnie Ty w przyszłości będziesz twórcą najciekawszych inicjatyw w Poznaniu.
Co można zrobić w 48 godzin?
Nauczyć się na egzamin, zdać go, no i pójść na imprezę.
Tak, ale można też stworzyć własną grę.
Ale czy to takie proste?
Odpowiedź na to pytanie znają uczestnicy Poznań Game Jam.
Ponad 100 uczestników, 48 godzin i gra. Tak wyglądał w Poznaniu tegoroczny Game Jam, który od 23 do 25 stycznia gościł na Politechnice Poznańskiej. To globalna impreza, której uczestnicy mają dwie doby na stworzenie gry na zadany temat. W tym roku było to Co teraz robimy? Jak się okazuje, temat wcale nie był za trudny, a czasu nie było za mało.
Technicznie te wszystkie gry są robione tak w pośpiechu, wiadomo, więc one może nie są jakoś technicznie dopracowane i zrobienie faktycznie gry bez błędów, która tam jest taka gotowa do wydania, byłoby bardzo trudne. Natomiast to jest wystarczająca ilość czasu, żeby wpaść na jakiś pomysł który może w normalnych warunkach by nie powstał.
Ze wszystkich stworzonych gier w głosowaniu wybrano najlepszą. Wygrała Teddy I'm Scared, w której mamy pomóc przerażonemu chłopcu zapalić światło w pokoju podczas burzy. Zwycięzcy poznańskiej rywalizacji pojadą do Kopenhagi na kolejne zawody, ale w całym Game Jam to nie wygrana jest najważniejsza.
Korzyści jest dużo. Na pewno jest to cenne doświadczenie, jest to jakaś gra, która jest dosyć ukończona. Można eksperymentować z czymś nowym i to jest bardzo popularne rozwiązanie, zarówno po stronie technologii, jak i po stronie pomysłów. Można wziąć pomysł, na który w innych okolicznościach nie byłoby czasu, bądź, nie wiem, w firmie szef by nie pozwolił.
Stworzenie własnej gry w 48 godzin wymaga dużo pracy, więc nie zostaje go za wiele na jedzenie czy spanie. Co trzeba ze sobą zabrać, aby przetrwać ten maraton?
Dużą ilość determinacji, kofeiny i na pewno obłędu, bo nikt normalny nie chce tyle godzin siedzieć i zapierdzielać przy gierce.
Tak naprawdę to bardzo dobra opieka tutaj jest. Dostarczają nam jedzenia, można sobie iść zrobić herbatę, czyli tak naprawdę wystarczy własny kubek.
Pomimo pewnych niedogodności, uczestnicy podkreślają wyjątkowy charakter i niezwykłą atmosferę wydarzenia. Na następny Game Jam trzeba zaczekać aż cały rok.
Prężne muskuły, wyrzeźbiony sześciopak.
Mówisz o mnie?
Gdybyś był studentem AWF-u, mógłbyś wziąć udział w konkursie na najfajniejszego mężczyznę tej uczelni.
Bez przesady. Zresztą edycja 2015 już za nami, ale możemy zobaczyć, jak było.
Zgrabne nogi, długie włosy. Chwila, chwila, ale to nie ten konkurs. Tym razem na Akademii Wychowania Fizycznego wybierano najprzystojniejszego studenta, a nie Miss. Konkurs Mister AWF na stałe zagościł w kalendarzu imprez tej uczelni, a w ubiegły czwartek odbyła się uroczysta gala tegorocznej edycji.
W 2009 po raz pierwszy zorganizowaliśmy wybory Miss AWF. Od samego początku nasze studentki, panie domagały się rewanżu imprezy, która będzie dla nich również atrakcyjna. Stąd rok później po raz pierwszy zorganizowaliśmy wybory mistera.
Jury wybierało spośród 7 kandydatów, których sylwetki zostały wcześniej zaprezentowane m.in. na facebookowym fanpage'u. Tam właśnie rozegrała się rywalizacja o tytuł Mister Foto AWF 2015.
Wybraliśmy naprawdę super kandydata. To jest mój kolega, również jak reszta kandydatów. Znam się z nimi bardzo dobrze i myślę, że wybór jest adekwatny do idealnej osoby.
Wszyscy kandydaci dzielnie walczyli o miano najprzystojniejszego studenta Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Musieli wykazać się sprawnością fizyczną, ale również wiedzą i kreatywnością oraz odpowiednią prezencją. Niestety, Mister AWF-u 2015 może być tylko jeden.
Każdy z nas stanął tutaj na tej scenie, przełamał się, stanął przed tą wielką publicznością, dla niektórych to jest naprawdę wielka publiczność i pokazał to, co ma w sobie, co ma na zewnątrz. Jest to duże wyzwanie dla kogoś, kto nigdy wcześniej się nie pokazywał, więc myślę, że to jest dla każdego z nas, każdy z nas powinien dostać mistera.
Uroczysta gala odbyła się w Akademickim Centrum Kultury Trops i przyciągnęła niemałą widownię. W końcu wybory Mistera AWF-u to nie tylko konkurs, ale również niepowtarzalna okazja na dobrą zabawę i chwilowe oderwanie się od sesji.
A teraz garść informacji z akademickiego Poznania. Drogi studencie Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza, jeśli twój współlokator jest z zamiłowania perkusistą, sąsiedzi akurat remontują łazienkę, a przed tobą widmo trzech egzaminów, przede wszystkim nie martw się. Z pomocą przychodzi Biblioteka Uniwersytecka, której czytelnia od 26 stycznia otwarta będzie aż do północy. Oprócz przydatnych lektur, przystojnych studentów i ładnych studentek, znajdziesz tam także dobrą kawę i wygodne fotele. Czas zakasać rękawy i brać się do nauki. Uwielbiasz podróże i poznawanie obcych kultur, a czas wolny najchętniej spędzałbyś na świeżym powietrzu? Festiwal Na Szagę odbędzie się dla osób właśnie takich jak ty. Przyjdź między 6 a 8 lutego do auli Akademii Wychowania Fizycznego i spotkaj się z ludźmi, którzy podzielają twoje wycieczkowe pasje. Tegoroczna edycja festiwalu to największe podróżnicze święto w Poznaniu. Goście będą mogli zobaczyć wystawę zdjęć i reportaży Kazimierza Nowaka z wyprawy do Afryki. Podróżnicy, podążajcie szlakiem prosto na AWF. Studiujesz na Politechnice Poznańskiej? Interesujesz się fotografią? Mamy dla Ciebie znakomitą propozycję. Rektor profesor doktor habilitowany Tomasz Łodygowski oraz Koło Naukowe Studentów Edukacji Artystycznej EduArt przygotowali konkurs pod tytułem Politechnika Poznańska z nowoczesności w przyszłość. W zawodach do wygrania są spore sumy pieniężne. Więcej informacji na stronie internetowej Politechniki Poznańskiej. Nie zwlekaj i zapisz się już dziś.
Na dziś to już wszystko.
Spotkamy się z Wami za 2 tygodnie.
Zapraszamy na naszą stronę na Facebooku.
Wpadajcie też na kanał na YouTube i stronę TVP Poznań.
No i powodzenia w starciu z sesją.
Do zobaczenia!
Cześć!